Cześć, chcę się Wam pochwalić przesyłką od naszej Kasi Scrapkate, a jest to wygrana, można <laughs> powiedzieć, nagroda za wspieranie kanału. Czekajcie, no widzicie, tam mam właśnie dwumiesięcznego szczeniaka. Tak nie bardzo dużo czasu. Tak jednak chcę się pochwalić. Zobaczcie, życzę cudownego tworzenia. Bardzo dziękuję za Twoje wsparcie. Wspaniała pieczątka, nie to nadruk, a może i pieczątka? Nie wiem. Nie, to jest nadruk, ale fantastyczny. No i tu jest tak, mniej więcej w każdym bądź razie bardzo różne nagrody i podziękowania Kasia szykuje dla swoich wspierających i można wziąć udział właśnie na każdym live'ie na przykład w losowaniu takiej nagrody w bibułce, pięknie zapakowane. A ja mam coś bardzo ważnego moim zdaniem, ponieważ jest to, zobaczcie, cudowny kasiowy gładzik mini. Jest śliczny, taki malutki, piękny, zobaczcie. I kasiowe stempelki, które prezentowała ostatnio na kanale i są dostępne w jej sklepie. Tak, stempelki z napisami polskimi, takimi najbardziej popularnymi. Powiem Wam, że mnie też bardzo często właśnie takich brakowało i tylko te drukowane na karteczkach napisy. O, i mam od razu też z wykrojnikiem do tego napisu wszystkiego najlepszego. Piękne. Na pewno jakąś karteczkę zrobię sobie i dołączę do tego filmu, abyście mogli się przekonać, jak fajne są te stempelki. No i oczywiście zapraszam Was do wspierania kanału Kasi i brania udziału w jej zabawach. No to na razie. Znowu się schował pod stół. No i tak na szybko, słuchajcie, co mi się udało zrobić. Dopóki te cztery łapki mi pozwalają cokolwiek zrobić. Kończyłam karteczkę na live'ie Kasi. I przypominam Wam, że właśnie te live'y odbywają się na kanale Scrapkate co środę o godzinie 21.
I tak jak widzicie, już gładzika mam sobie też przyozdobionego, a karteczka, którą wykonałam, jest bardzo prosta, na szybko zrobiona, taka typowo do zwykłej koperty. Wykorzystałam resztki papierków przez okienko Wiosenny Czar. Zostały mi naprawdę resztki i trochę elementów do wycinania. No i oczywiście w roli głównej te stempelki kasiowe. No i karteczka wygląda tak. Tutaj mamy trzy warstwy papierków. Mamy wykorzystany stempelek Życzę Ci. No i oczywiście ten stempelek główny, wszystkiego najlepszego, wycięty wykrojnikiem. Życzę Ci wszystkiego najlepszego i z okazji imienin. Tutaj jedynie na kartce są kwiatuchy i listki powycinane z elementów do wycinania. Lekko, no niestety nie umiałam się opanować. Potuszowałam, bo było mi to zbyt <laughs> blade, powiedzmy. Więc potuszowałam odrobinę. O tak radełkiem potraktowałam. No a kwiatuszki mają, widzicie, jak przybliżę to żółto, mają środeczki z kropelek Nuvo. Wewnątrz karteczka jest wyklejona tak, z miejscem na życzenia i z tyłu wygląda tak. Także zobaczcie, jak niewiele potrzeba z tak pięknymi stemplami, aby karteczka była wykonana. Oczywiście no nie omieszkałam wygładzać sobie tym kasiowym gładzikiem. No i jak najbardziej, jak wiecie, co jest przesłaniem tego filmu, to jest oczywiście zachęcenie Was do skorzystania z kasiowych produktów, warsztatów i tak dalej. Stempelki, gładziki, warsztaty zakupicie na Kasi stronie scrapkate.pl. Wrzucę link w opisie. Warto korzystać z propozycji osób, które nas inspirują.
I cieszyć się tym, co możemy stworzyć w każdej chwili, którą mamy dla siebie. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.